Otwórzcie podręczniki. A teraz angielski, basen, joga, gimnastyka korekcyjna, tai chi, capoeira i Bóg wie co jeszcze. Czy to jest rozkład zajęć ze szkoły? Czy to są hasła, które padają w klasie? Nie. To są hasła, które padają w przedszkolu, za którymi, co więcej, jak się okazuje, bardzo wielu rodziców tęskni. Dlaczego? I dlaczego to jest trochę pomyłka, kiedy oczekujemy od przedszkola, żeby było wszystkim w tym jednym y, punkcie, w tym jednym miejscu, kiedy tak naprawdę chodzi tylko o kilka najważniejszych rzeczy? No dzisiaj odcinek specjalnie dla rodziców przedszkolaków oraz dla wszystkich zainteresowanych tematem tego, co tak naprawdę w przedszkolu jest najważniejsze. Zapraszam. Bardzo wielu rodziców pośrednio lub bezpośrednio zapytuje mnie właśnie o to, co ja myślę na temat tego, że w innym przedszkolu to jest ileś zadań, zajęć dodatkowych, a u nich nie, albo czy u nich jest wystarczająco, albo czy jak tam jest e, trzy języki obce i e, jakieś karate kid i, i być może jeszcze jakaś rytmika, to to jest bardziej rozwijające dla dzieci niż jak e, w klasycznym przedszkolu u nich jest tego na przykład mniej. Ja poniekąd, ja, ja rozumiem takie obawy, natomiast słuchajcie, musimy sobie uświadomić pierwszą, jakby najważniejszą rzecz, o co w przedszkolu chodzi. To, o co w przedszkolu chodzi, spisane jest w takim dokumencie, który się nazywa Podstawa programowa. I ja na potrzeby tego odcinka przeanalizowałam, przypomniałam sobie nie tylko podstawę programową, ponieważ ja z wykształcenia jestem nauczycielem przedszkolnym i wczesnoszkolnym, ale również komentarze do tej em, podstawy, przy czym komentarze nie byle, e, przepraszam za wyrażenie, dziennikarzy, którzy kwestionować zawsze będą, e, dlatego że to są emocje, ale na przykład komentarz profesor Gruszczyk-Kolczyńskiej, na którą ja się już kiedyś powoływałam tutaj w odcinku o uczeniu e, matematyki małych dzieci, więc e, będę się też posługiwała dzisiaj tym komentarzem. I teraz uwaga, słuchajcie. Tak na logikę, po co dziecko chodzi do przedszkola? No, po to, żeby mogło przed szkołą, przed szkole zacząć się rozwijać. To znaczy, jak rozwijać? Czy ono się w domu nie będzie rozwijało? Oczywiście, że będzie. Tylko że w przedszkolu jest inaczej jak w domu, ponieważ jest więcej dzieci. Czyli na przykład to wymaga od nich czekania w kolejce, dzielenia się uwagą osoby dorosłej z innymi dziećmi, dzielenia się z innymi dziećmi, budowania relacji z innymi dziećmi, odpowiedzialności za to, co się robi, ponoszenia konsekwencji, wspólnej zabawy, wspólnego radzenia sobie z jakimiś zadaniami, odraczania zaspokojenia potrzeby i bardzo wielu różnych innych rzeczy, których nie nauczy się w domu, gdzie jest jedynym dzieckiem, któremu wszyscy dorośli poświęcają uwagę, ewentualnie, nie wiem, jednym z dwóch, albo z trojga dzieci, gdzie wciąż ta uwaga osoby dorosłej jest mocno skupiona na nim. Czego jeszcze dziecko uczy się w przedszkolu, a czego nie nauczy się w szkole? Tego, że przebywa pod opieką innej osoby dorosłej niż te, które są mu bardzo dobrze znane. Tego, że ta osoba wykonuje jeszcze inne rzeczy i nie może się całkowicie na niej skupić na dziecku. Tego, że są pewne oczekiwania, normy, zadania, pewne polecenia, do których się trzeba dostosować, wykonywać. Jeśli się tego nie robi, to co za tym idzie, jeśli się to robi, to co za tym idzie. To jest szereg bardzo ważnych rzeczy, ogólnie możemy je nazwać takim uspołecznianiem dziecka. Czy ono to dostanie w domu? Trochę tak. I bardzo dużo z tego nie. I oczywiście podstawa programowa nie zawiera jedynie tych zaleceń, żeby się dziecko uspołeczniało, tylko też oczywiście całą wiedzę z zakresu matematyki, czy języka ojczystego, czy kultury, czy obyczajów ze świata dziecka. Co to znaczy, słuchajcie, ze świata dziecka? Trochę już to, co ja Wam mówiłam w przywoływanym przeze mnie odcinku, że nie nauczysz czegoś na zapas, bo dziecko po prostu zwyczajnie tego nie może przyjąć. W przypadku małych dzieci stosuje się logiczną metodę od tego, co najbliższe, do tego, co coraz dalsze. Czyli jak rozmawiamy z dzieckiem i uczymy je na przykład obyczajów, to zaczynamy od tego, co jest mu najbliższe, co jest jakby dotyczy jego domu, jego przedszkola, czy podobnie jak region na przykład, no to zaczynamy od tego, co tu, tu, w tej małej społeczności, w tym małym gronie i stopniowo to poszerzamy. Żeby to wszystko wynikało w taki naturalny sposób. To wszystko jest też oczywiście ze sobą połączone i zintegrowane, bo świat nie dzieli się na kategorie matematyczne, nie wiem, polonistyczne, przyrodnicze i jeszcze jakieś inne. Kolejna rzecz. Jak myślimy na przykład o matematyce, to tutaj wiele, wielu rodziców ma taki problem, czy takie, taką zagwozdkę, no halo, halo, ale w innych przedszkolach to jest w ogóle już programowanie, a u nas jeszcze nie ma, albo w ogóle robotyka. Serio? To wszystko jest w przedszkolach. Uwaga! Edukacja matematyczna to jest na przykład prawo-lewo, góra-dół, przed i za, pod i na. To też jest matematyka na miarę i skalę przedszkolaka. Przedszkolak to jest od trzy do sześciu albo od trzy do siedmiu. To jest cholernie duża rozpiętość czasu, możliwości i umiejętności dziecka. I oczywiście ja nie mówię, że prawo-lewo to jest tak samo w, szósty, w szóstym roku życia jak w trzecim, ale trzeba się z tym liczyć. A widzieliście kiedyś taką, tak na marginesie, taką robotykę albo inne programowanie, jak to się w przedszkolu odbywa?
Bo na pewno są takie miejsca, gdzie to się odbywa bardzo super, interesująco i w ogóle ym, przez sposób doświadczania. Natomiast ja widziałam taką robotykę, która się koncentrowała na tym, że osoba, która prowadziła te zajęcia, rozdawała przedszkolakom karty pracy i żądała ich wypełniania. Więc e, no kto to prowadzi, słuchajcie? Jeżeli macie takie pretensje i takie pomysły, że to powinno być w przedszkolu, to to jest ważne nie tylko co, ale też kto to robi i jakimi metodami. Warto się tym zainteresować. Języki obce. Przewiduje podstawa programowa języki obce. Yy, przeważnie jest to angielski, może być to, nie wiem, hiszpański czy jakiś inny. Ale jak słyszę rodziców, którzy mają e, dyskomfort, że dziecko jeszcze nie mówi w języku obcym, to ja przypominam, że w takim wieku to dzieci się mają osłuchiwać, otrzaskiwać językiem, korzystać z jakichś słówek, rozumieć jakieś słówka, to, czego się wielu z nich uczy w domu, z telewizji, i ja miałam takie dzieci, które na zajęciach, i to były dwuipółletnie dzieci, mówiły na przykład, że to krzesełko jest blue. Ja już też te posługiwałam się tym określeniem. Czy robiły jakieś śpiewanki, czy przyśpiewki, czy jakieś takie króciusieńkie pioseneczki w języku obcym, ale to nie jest wchodzenie w dialog z nauczycielem i jak dziecko ci nie umie odpowiedzieć na pytanie how are you, to nie znaczy, że się niczego nie nauczyło. Ja nie będę wnikała w to, że są wydawnictwa, które takie podręczniki produkują, no bo im się to zwyczajnie opłaca, jeśli te podręczniki są kupowane. I teraz tak. Ogólnie przedszkole nie jest od podręczników. Możemy się umówić, że te podręczniki powinny być, mogą być powiedzmy w zerówce, no ale dobra, zerówka, podręczniki. Ale czy podręczniki są potrzebne w przedszkolu? Słuchajcie, po pierwsze nie są, bo co taki maluch trzy, cztero czy pięcioletni zrobi w podręczniku? Napisze literki, ani tego nie musi umieć, ani tego na dobrą sprawę nie powinien umieć, o czym zaraz powiem. Więc to, że one są, to jest jakiś rodzaj pomocy dla nauczyciela i nie będę teraz wnikała, czy zasadny, czy nie. Przeważnie te filmiki moje oglądają jednak i tak rodzice, więc słuchajcie, kochani rodzice, rozliczanie dziecka albo nauczyciela z tego, ile dziecko wypełniło w podręczniku, to jest opad całkowity rąk. W zasadzie powinniście się ucieszyć, jeżeli tam nic nie ma, bo to znaczy, że dziecko zajmowało się budowaniem relacji w klasie albo zabawą swobodną, y, której doniosłość jest niekwestionowana, o czym zresztą też postaram się jeszcze dzisiaj powiedzieć, ewentualnie innymi rzeczami, może plastycznymi, może ruchowymi, a nie kurde siedzeniem nad podręcznikiem. Wybaczcie, jak tam nic nie ma, jest dobrze.
A propos zabawa swobodna. To powinno zabierać największą ilość czasu w przedszkolu. To, czy dziecko się bawi z innymi dziećmi, w kącikach zainteresowań, w domku z zabawkami, w, w dom, w lekarza, w ogrodnika, mechanika i w co tam chcecie. Bo tu jest pogrzebana nauka i chociaż jest to zabawa swobodna, to oznacza nie kierowana przez nauczyciela. To nie nauczyciel mówi, co mają dzieci teraz robić. Nauczyciel tylko sprawuje opiekę nad tym, żeby sobie nie zrobiły krzywdy. A one między sobą mają po prostu drugi świat, słuchajcie. Uczą się dogadywania, uczą się dzielenia rolami, uczą się dzielenia zadaniami. No to po prostu to jest nauka życia. To jest najważniejsze w przedszkolu. Wspomniałam, że jeszcze jest kwestia tego pisania i czytania. I tu jest właśnie opinia na przykład właśnie profesor Gruszczyk-Kolczyńskiej. Bardzo często oddzielamy naukę czytania i pisania w rozwoju y, dziecka. I teraz zobaczcie, wiele dzieci uczy się czytania w przedszkolu, a później mają powtórkę z tego y, w szkole. Czy to jest strata czasu? Z czego to wynika? To wynika właśnie z tego oddzielenia. Czytanie i pisanie to jest taki tandem, którego nie można rozdzielić. Rozpoznawanie liter, koordynacja wzrokowo-ruchowa. To jest szereg czynności, szereg umiejętności i nie można ich rozdzielić. Dajcie tym biednym przedszkolakom czas na to, co najważniejsze, na spokojnie i bez poganiania ich, bo przedszkole to znaczy przed szkołą, ale to nie znaczy tak jak w szkole. I teraz wracając do profesor Gruszczyk-Kolczyńskiej. Coś, co ona mm, wytyka, niestety wytyka rodzicom i niestety jakby są ku temu podstawy. Wybaczcie rodzice, ale wiecie, czego wy się powinniście tak naprawdę czepiać w przedszkolu? Czy dzieci wychodzą na dwór? Ile czasu dzieci spędzają na podwórku, ile w ruchu? Bo jeżeli tego nie ma, to znaczy, że nie szanuje się podstawowych potrzeb dziecka, głodu, ruchu, głodu, no właśnie świeżego powietrza, wentylowania się, wybiegania się. To jest dla ich zdrowia i dla ich rozwoju. I ja rozumiem, naprawdę, jako mama trzeciego z rzędu przedszkolaka, naprawdę rozumiem. Raz, że kłopot tych pań, kiedy muszą tym dzieciom pomóc się ubrać. Dwa, że pogoda jest jakaś nietęga, no i wtedy wychodzimy czy nie wychodzimy. Ale na litość boską.
Wy, rodzice, my, rodzice, jesteśmy tak zajęci, że co więcej, w takich zimowo-jesiennych okresach to często w ogóle odbieramy te dzieci z przedszkola, jak już jest ciemno. No to zrobimy sobie ten spacerek, ale niektórzy niekoniecznie, najwyżej z parkingu do bloku. Więc w przedszkolu powinien być ten czas na wietrzenie się. Jak to jest realizowane teraz w koronawirusie, w pandemii? No wiem, że są na przykład przedszkola, gdzie odkaża się mm, te urządzenia mm, przedszkolne. Ale wiecie, jak już tak nawiązując do tej pandemicznej rzeczywistości, to w sumie dużo zdrowsze dla dzieci i dużo takie bardziej e, ograniczające e, sposobność do zakażania jest no właśnie wychodzenie tych dzieci na podwórko, spędzanie tam jak największej ilości czasu, a nie wizyty kolejnych specjalistów od angielskiego, jogi, karate, capoeiry, czy programowania, czy robotyki w grupach dzieci i ewentualnie rozprzestrzeniania wirusa. Jakby weźcie to pod uwagę. Podsumowując, to co jest najważniejsze w przedszkolu, to to, żeby się dziecko wybawiło, bo to nie jest tylko zabawa i e, po prostu jakieś zabijanie czasu, ale zwyczajna, a właściwie nadzwyczajna nauka. Po drugie, uspołecznianie, czyli wchodzenie w relacje z innymi dziećmi, z pracownikami przedszkola, z różnymi sytuacjami społecznymi, które pomogą tym dzieciom się otrzaskać, oswoić, czasem nawet z bardzo trudnymi dla nich sytuacjami, bo jak się z tym nie zderzą, to nie będą umiały sobie z nimi poradzić na spokojnie, albo dużo trudniej będą sobie na spokojnie radziły z tym później. To jest zmiana miejsca, zmiana otoczenia, nowe bodźce, nowe piosenki, czy poznawanie, no właśnie od takiej najbliższej okolicy do coraz szerszej. I tak, edukacja matematyczna, przyrodnicza, yy, yy, kulturowa, yy, czy językowa, ale wszystko to jest trochę na drugim planie. Nie straćmy z oczu tego, co jest najważniejsze, bo nikt za nas nie zrobi tego, co jest najważniejsze. Więc ściskam z tego miejsca bardzo serdecznie wszystkie panie i panów pracujących na posadach nauczycieli w przedszkolach wszelkiej maści. Ogromne gratulacje, że jesteście, że robicie tą robotę. Ona jest ultra ważna w rozwoju naszych dzieci i z pewnością niełatwa, kiedy trzeba się z tymi wszystkimi aktualnie pandemicznymi um, ograniczeniami jakoś e, sobie z nimi radzić. Druga rzecz, rodzice, wy wiecie, co to znaczy, kiedy dziecko ym, nie idzie w przedszkolu, do przedszkola, tylko musi zostać w domu. Co się wiąże z tym pobytem w domu i co się wiąże z tym trudnym zazwyczaj powrotem do przedszkola, przynajmniej dla maluchów. Więc e, ukochajcie tych swoich nauczycieli na odległość i pogratulujcie im dobrej roboty e, i trzymajmy za siebie nawzajem kciuki, a nie podkładajmy sobie nogi jakimiś oczekiwaniami, które są no może nie z kosmosu, ale może nieprzemyślane. Przy tej okazji e, chciałam skorzystać e, z przekazania Wam informacji, że przechodzimy do online'u, czyli e, będzie coraz więcej warsztatów, szkoła dla rodziców, spotkań, grup wsparcia, kręgów kobiet, które będę organizowała za pomocą e, kamery, mikrofonu e, i połączenia internetowego, ponieważ coraz więcej z nas musi pozostać w domu, a równocześnie jest coraz silniejsza potrzeba, żeby znaleźć sobie jakieś wsparcie, jakąś pomoc, jakąś grupę, która rozumie. Więc nie zostajemy sami. Jesteśmy razem jeszcze bardziej. O wszystkim Was będę informowała na Facebooku i na Instagramie, więc byłoby super, gdybyście zajrzeli tam, zasubskrybowali ten kanał, polajkowali te wszystkie fanpage i tak dalej i żeby docierała do Was każda informacja. Już zresztą za chwilę zaczynam spotkania z kobietami, już jutro, więc jedziemy z tym koksem. I nic się nie bójcie, nic się nie martwcie. Wszystko kiedyś w końcu mija. Trzymajcie się zdrowo. Widzimy się niebawem. Pa, pa.